Cześć, to jest Samik, a to jest pierwszy odcinek, jak zrobić fajną tapetę. Dzisiaj zrobimy tak coś jak ja mam. Po czym do tego jest GIMP i Paint. Odpalamy GIMPa. Robimy tego plik. Nowy. I w szerokość polecam tysiąc dwieście osiemdziesiąt, wysokość dziewięćset sześćdziesiąt i OK. Wypełniamy pole na czarno. Potem bierzemy taki kwadracik. Klikamy dwa razy i tam, gdzie jest tryb, musimy zrobić różnicę. I tak przeciągamy, aż nie będzie coś, aż nam się nie spodoba. Coś pokombinuję chwilę. A dobra. Teraz bierzemy tekst. Zaznaczamy. Tekst może być jaki chcemy, ale tak o, kolor musi być biały. Teraz wielkość tekstu. Trochę go zmniejszyć. O, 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 dobra. Damy sobie go na środek. Teraz robimy tak kropelkę. I mm, tu gdzie jest takie białe, wybieramy to kółko duże. I tak rozjeżdżamy po całym. Zamykamy, bierzemy te, tego palucha. Tu trzeba zmniejszyć na... Mm, robimy sobie, nie wiem, przykładowo pięć. O. Tak sobie rozmazujemy. Ja mam mało czasu, wy możecie się, wy możecie bardziej, postawić możecie jedno więcej, drugie mniej, tak się pobawić. Mm. No i jest takie coś. To już jest, można powiedzieć, gotowe. Teraz zrobię tego yy, print screena. U mnie to jest plik na klawiaturze. Jak u was nie ma, to szukajcie na YouTubie. Mamy print screena, zamknij bez zapisywania. Teraz odpalę Painta.
Robimy Ctrl plus V. Ajdź. O, albo w, edycja wklej. Mamy coś i robimy sobie tutaj takie coś. Tam jest. I zaznaczamy takie, takie większe pole niż nasz wyraz. Robimy prawym, kopiuj. Nie. Otwieramy jeszcze raz Painta. Robimy edycja wklej. Powiększamy to do takich rozmiarów jak tamten, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. No, plik, zapisz jako pulpit na przykład. Gotowe. I to wszystko. Można to wrzucić. Nie wiem, tapetę można z tego zrobić. Yy. Kurde. Ustawię jako tło. O. Ładnie wygląda. No. No to yy, koniec tego odcinka. Następny nie wiem kiedy się pojawi, bo muszę coś znaleźć. Dobra. Yy, to było zdjęcie moje. Chyba co ja powiedziałam, dobra, jakiś ten nara.